W dzisiejszym filmie muszę przetrwać najgorszą katastrofę na świecie. Okej, słuchajcie widzowie, jesteśmy na mapie i zobaczymy, co się odwali. Dokładnie, słuchajcie widzowie, jesteśmy. No i okej. Na razie nic takiego się niby nie dzieje, nie ma tu komunikatu nigdzie. Czyli na chwilę obecną jest dobrze, ale jak będzie za chwilę, tego nie wiem. Ale okej, dobra, idziemy. I zobaczymy, co się będzie działo. Wyjdziemy wyżej może? Czemu by nie? No i to to za komunikat. To nie działa. Nie no kurczę, słabo troszkę, że to widzowie nie działa, ale okej. Yy, co to jest? Unikaj? Ej, nie! Co się dzieje? Patrzcie widzowie! Co to jest? Ostrzeżenie o katastrofie? Co? Na razie nie wiadomo, co się tu dzieje, widzowie. Miejmy nadzieję, że nic odklejonego. Dobra, jesteśmy na wieży. Dobra, słuchajcie widzowie. Jesteśmy na jak najwyżej, jesteśmy chwilę obecnie bezpieczni. Chyba. To nic? No nic się nie dzieje, iks de. To w takim razie robię Geronimo i skaczę na dół, widzowie. Uwaga, robimy to. Geronimo! Ała, umarłem. Widzowie, jesteśmy na kolejnej rundzie, no i uwaga, jesteśmy w więzieniu. Ej, pamiętam tę mapę, była ta kiedyś chyba mapa nawet na filmie, czekajcie. Tak, pamiętam, tu się gdzieś chyba zaciąłem. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już na mapie. Idziemy sobie zrobić fotę. Uuu, kurde, jestem... O nie! Jestem w celi, widzowie, czekajcie! Nie wyjdę teraz! Nie! Nie wyjdę stąd! Ale dobra, słuchajcie, to nie problem, mamy chociaż kibelek. Uje, dokładnie, słuchajcie. Otworzyli celę nam. Ale dobra. I co tu się odwali? Patrzcie, on, oni nie doskoczą do nas. Patrzcie, widzowie, czek-, albo doskoczymy. Dum! Nie!
Gratulacje, użytkowniku.
Dostałem damage'a! Burza jest! Jesteśmy na dole, pod ziemią, bezpieczni, bezpieczni jesteśmy. Nie, jeszcze niżej możemy zejść. Oh no! Ej, bo tu na stówę coś się odwali, widzowie. Nie ma szans, że nic się tu nie odwali. Na stówę zawali się to, albo coś się z tym stanie. Nie! Ale jesteśmy, jesteśmy w chwili obecnej na bezpiecznym tutaj, widzowie, stołówce. Na bezpiecznej stołówce. Uwaga. W ogóle, co to jest? Śmietnik tak wygląda? Nie, no dobra, bez przesady. Słuchajcie. Może wyjdziemy tutaj na zewnątrz, zobaczyć, czy nic się nie odwala. I uwaga. Tak, może tak to zrobić?
O, niby, widzowie, jak widzicie. O kurcze. <gasps> Uciekam do środka, widzowie. Jesteśmy, jesteśmy, przeżyliśmy. Może wejdziemy wyżej troszkę? Jak, jak wy... Ej, czekajcie, bo to jest chyba taki escape prison. Kolejna runda, patrzcie widzowie, słuchajcie, patrzcie, tutaj są dwa budynki i musimy do jednego z nich wejść. No i wchodzimy tutaj do tego z prawej strony. Mam nadzieję, że nas tu nic nie porazi. Eee, nie wiedziałem, że tu jest piwnica, ale okej, słuchajcie. Wchodzimy, widzowie, do góry. Musimy przetrwać ostatnią katastrofę. Co po tej katastrofie? Czy przeżyjemy to kata... O, nie, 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 bez przesady, albo czekajcie. Jesteśmy bezpieczni, jak coś się zacznie dziać, my jesteśmy tutaj... Czemu tu się siedzieć nie da? Dobra, nie ma pytań. Słuchajcie, widzowie, my tutaj przeżyjemy. Nie, czekajcie, w ogóle jeszcze nam nie przyszedł komunikat. Jak przyjdzie nam komunikat, to możemy przecież szybko stąd zejść. Dobra, widzowie, czekajcie. Uwaga, i co się odwali? Tornado? To nie jest chyba dobry pomysł, żeby tu wejść, ale...
Nope.
Kurde! No co ty mnie tam, kurde! Ta osoba we mnie wbiła, no i ten. Oh no. Może przeżyjemy, czekajcie. To jest głupota, że my tu wyszli w ogóle. Ale dobra, widzowie. Trudno. Wiem, to jest totalna głupota, że podczas tornada wyszliśmy na szczyt budynku. Czy ta osoba serio tu zdedała? No dobra, nie... Eee, nogę mi oderwało! Nie!